Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, agencja marketingowa Unique SEO. Dzisiaj pokażę Tobie, jak możesz tworzyć konto do reklamowania się na Facebooku, czyli tak zwane konto reklamowe. Zrobimy to dosłownie w kilka chwil, a jeśli interesują Cię bardziej zaawansowane kursy z marketingu internetowego, to zapraszam na naszą platformę. Link do niej znajduje się w opisie tego filmu. A jeśli chcesz, żebyśmy po prostu zajęli się prowadzeniem Twoich kont reklamowych, SEO bądź pozycjonowaniem czy marketingiem internetowym, to zapraszam na naszą stronę uniqueseo.pl i wypełnij formularz. A teraz zaczynajmy. Założenie menedżera reklam jest bajecznie proste. Musisz wejść na stronę business.facebook.com/overview. Gdybyś kiedyś nie mógł znaleźć tego linku albo on by się zmienił, to po prostu w Google wpisz Facebook Manager albo konto reklamowe i tu mamy tworzenie menedżera firmy, bo najpierw musisz mieć stworzonego właśnie menedżera firmy, zanim zaczniesz tworzyć konto reklamowe. I tu mamy właśnie ten link business.facebook.com overview. Jeśli masz to konto, to klikasz przejdź do Meta Business Suite, jak nie, to klikasz utwórz konto. I powinieneś znaleźć się wtedy mniej więcej na takim ekranie. Powinieneś mieć ustawienia firmowe. Jeśli nie mógłbyś tego znaleźć, to klikasz w hamburger menu, wszystkie narzędzia i to znajduje się najczęściej gdzieś tutaj na górze, jako właśnie ustawienia firmowe. Jako ciekawostka, kiedy będziesz mieć już dostęp do Meta Business Suite, czyli do tej opcji, to masz tutaj masę innych ciekawych, oprócz oczywiście naszego menedżera reklam, którego stworzymy za chwilę. Mamy menedżera zdarzeń, odbiorców, możesz w kalendarzu publikować posty, określać daty, na przykład, że za tydzień opublikujesz jakiś post. Masz dostęp do skrzynki odbiorczej, czyli możesz i zarówno Instagram, i Facebook, możesz tutaj nimi operować na tym jednym ekranie, masz powiadomienia, masę, jak widzisz, innych opcji, które oczywiście możesz w wolnej chwili później przeklikać. A teraz wróćmy do naszych ustawień firmowych. I jak się zapewne domyślasz, tworzenie konta reklamowego to musimy po prostu kliknąć na tą zakładkę konta reklamowe, ale zanim to zrobisz, mała, mała uwaga, jeśli masz właśnie menedżera firmowego, to pamiętaj, żeby zaprosić zawsze drugą osobę, klikając dodaj, żeby ona miała dostęp administratora. Czyli ja przykładowo wpisuję mój zapasowy adres e-mail, klikamy pełna kontrola, zarządzanie, klikamy dalej. I tutaj wybierasz, jeśli już masz dodane strony, czyli tak zwane fanpage, strony na Instagramie, piksele, to musisz zaznaczyć tutaj te opcje i określasz, jaki dostęp chcesz dodać tej drugiej osobie, która na przykład będzie twoim czy to administratorem, czy może też dać dostęp pracownikom firmy. Ja zaznaczam tutaj w tym przypadku wszystko i klikasz wtedy zaproś. Dodatkowo wchodzimy w zakładkę strony, bo tutaj możesz dodawać kolejne strony albo prosić o dostęp, jeśli już jakaś strona istnieje, czyli klikamy dodaj i albo tworzymy nową stronę. Tutaj zaznaczasz kategorię, to nie ma większego wpływu później na działanie, więc możesz kliknąć cokolwiek chcesz, wpisujesz nazwę i klikasz utwórz stronę i już masz tak zwany fanpage gotowy na Facebooku. Jeśli natomiast jakaś strona istnieje, to poproś o dostęp do strony i to wpisujesz po prostu jej nazwę. Na przykład Ja wpisałem jedno, więc klikamy wtedy tak. Zaznaczamy wszystko i poproszę dostęp. Po zaakceptowaniu ona pojawi się tutaj właśnie z lewej strony. Jeszcze jedna rzecz, zanim przejdziemy do kont reklamowych, to płatności, a także bezpieczeństwo. Aby ustawić płatności, schodzimy na dół, metody płatności, klikamy dodaj, dodaj nową metodę płatności. Wybieramy oczywiście walutę polski złoty, bo reklamujemy się w Polsce. Będziesz, jeśli tego nie zrobisz, to będziesz płacić po prostu więcej. Klikamy dalej i wpisujemy nasze dane karty. Klikamy zapisz. I tak samo musimy ustawić metodę płatności właśnie na koncie reklamowym, czyli klikamy konto reklamowe.
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique SEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i innych, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique SEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.
I teraz tak. Jeśli nie masz konta reklamowego i chcesz je stworzyć, to klikamy po prostu utwórz nowe konto reklamowe, wpisujemy nazwę i klikamy dalej. Prościzna. Tutaj wybieramy, czy konto będzie używane w imieniu Twojej firmy albo na przykład klienta. Ja zaznaczę tutaj, że w przypadku mojej firmy i jak widzisz, to nowe konto, które nazwałem testowe, pojawiło się już tutaj z lewej strony. Oczywiście dodajesz osoby, przypisujesz partnerów, tak samo jak to robiliśmy przed chwilą. Czyli wybieramy osobę i na przykład dajesz pełną kontrolę. Klikamy przypisz. Super, czyli tutaj dodajesz wszystkie osoby, które chcesz, aby miały dostęp do tego konta reklamowego. I co dalej? Teraz wchodzimy na to konto, czyli otwórz w menedżerze reklam i musimy tutaj tak samo skonfigurować jeszcze raz płatności. Gdybyś nie mógł trafić tutaj do konfiguracji konta reklamowego, tak samo wchodzimy w hamburger menu i klikamy ustawienia konta reklamowego. Tak się to nazywa. Otwórz ustawienia płatności i tak, tutaj dodajemy informację o firmie. Pamiętaj, żeby dodać NIP, aby otrzymywać faktury, żebyś mógł się z nich rozliczać. I klikamy dodaj metodę płatności, wybieramy kartę, klikamy dalej i tak samo wypełniamy po prostu naszymi danymi. Prościzna. I to jest praktycznie wszystko. Jeszcze jedna rzecz, z którą możesz mieć problem na kolejnym etapie, na przykład jeśli będziesz ustawiać piksele bądź konwersję, to jest bezpieczeństwo i stosowność marki. To się znajduje właśnie tutaj. Klikamy w domeny i musisz dodać utwórz nową domenę albo prosisz o dostęp do już istniejącej. Ja tutaj wybieram utwórz nową domenę.
Wpisujemy nazwę, klikamy dodaj. I teraz mamy kilka możliwości, żeby ją zweryfikować. Ja pokażę Tobie tutaj, jak to zrobić w WordPressie dosłownie w minutę. Klikamy kopiuj do schowka. Jeśli wolisz, to możesz wgrać plik do katalogu głównego na swoim hostingu, na swoim serwerze, albo zaktualizować wpis txt DNS, dodając rejestrator domen. To zależy od Ciebie, tutaj będziesz mieć dodatkowe instrukcje, jak to zrobić. Jeśli masz na przykład taki fajny support na swoim serwerze, na swoim hostingu, to oni powiedzą Ci, jak to zrobić, albo nawet zrobią za Ciebie. Natomiast jeśli chcesz to zrobić od razu teraz, to klikamy kopiuj do schowka, logujemy się na swojego WordPressa, klikamy w lewym rogu dodaj nową wtyczkę, tutaj wybieramy header, footer, wpisujemy coś takiego i wybieramy pierwszą lepszą wtyczkę, która może dodawać kody do strony. Ja tutaj na przykład WP Code mamy taką, klikam zainstaluj, włącz. Ona pojawiła się nam tutaj z lewej strony i mamy w niej w sekcji header and footer trzy opcje: header, body i footer, trzy takie sekcje, więc my musimy wkleić ten kod w sekcję header. Zobacz dokładnie, skopiuj ten tag według instrukcji, wklej meta tag pomiędzy head w witrynie, czyli po prostu wklejamy go sobie tutaj w sekcji header, OK, i klikamy Save Changes, czyli zapisz zmiany. Prościzna, prawda? I w tym momencie klikamy zweryfikuj domenę i jak domena będzie zweryfikowana, to się pojawi właśnie tutaj z lewej strony i jej status będzie zweryfikowany. I to w sumie wszystko. Pokazałem Tobie, jak ustawić całość od początku, jeśli chodzi o menedżera firmowego i o konto reklamowe. Także co, teraz zapraszam do oglądania kolejnych filmów odnośnie tego, jak już ustawiać i konwersje, i reklamy, i życzę dużo sukcesów w biznesie. Rafał Szrajnert, pozdrawiam.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.